Cześć, witajcie w filmowych ciekawostkach. Dzisiaj dowiecie się, kto tak naprawdę malował Rose w Titanicu oraz czy dobrze jest znać norweski. Jeżeli dotrwacie do końca napisów w animacji Disneya Wreck-It Ralph, zauważycie, że w filmie występuje glitch, czyli błąd, który można spotkać w grach. Ten jednak jest specyficzny, bowiem to dokładnie ten sam glitch, który zobaczycie po ukończeniu 256 levelu w oryginalnym Pac-Manie. W oryginalnej powieści Stephena Kinga pod tytułem Skazani na Shawshank postać Reeda opisana jest jako biały Irlandczyk. W filmowej wersji gra go Morgan Freeman, który w jednej ze scen wypowiada sarkastycznie "Maybe it's 'cause I'm Irish". Animacja o odważnym psie pod tytułem Bolt z 2008 roku została w Rosji przemianowana na Volt. Powodem tego jest fakt, iż słowo bolt w rosyjskim slangu oznacza penisa. Podczas kręcenia filmu Dobry, Zły i Brzydki wysadzeniem mostu miał się zająć kapitan hiszpańskiej armii Sergio Leone, któremu zaszczyt ten przypadł jako oddanie honoru armii hiszpańskiej. Na znak waj, czyli OK, miał zdetonować ładunek. Niestety inny członek ekipy filmowej poprzez walkie-talkie powiedział do kolegi słowa waj waj, czyli jest OK, można zaczynać. Kapitan wysadził więc most za wcześnie. Mimo tej wpadki zorganizował swoich żołnierzy i odbudował most. Tylko po to, by raz jeszcze go wysadzić. Obrazek pięknej Rose, który w filmie Titanic maluje bohater grany przez Leonarda DiCaprio, nie jest w rzeczywistości jego autorstwa. Rysunek został wykonany przez samego reżysera Jamesa Camerona. Nawet ręka, która operuje węgielkiem w jednym ze zbliżeń, należy do Jamesa. Gene Hackman, który występuje jako Lex Luthor w kontynuacji Supermana z 1978 pod tytułem Superman 2, w rzeczywistości nigdy nie pojawił się na planie filmu. Wszystkie sceny z jego udziałem nakręcono podczas produkcji pierwszej części, a jego rola to kreatywna sklejka różnych ujęć, a także dublerów i lektorów udających jego głos. Na samym początku kultowego filmu Coś w reżyserii Johna Carpentera bohaterowie filmu ratują psa rasy husky, który ucieka przed norweskim helikopterem. W filmie dialogi Norwegów nie są przetłumaczone i nic dziwnego, bowiem zdradzają one całą fabułę filmu. Wszyscy z nas wiedzą, że małe, pocieszne, ale zabójcze misie znane z Powrotu Jedi nazywają się Ewoki. Pytanie brzmi, skąd to wiemy, zważywszy, że w żadnej części oryginalnej trylogii Gwiezdnych Wojen nie pada nazwa ich rasy. Jeżeli obejrzycie wszystkie części serii pod tytułem Piła, całkowita długość wszystkich filmów wyniesie 6 godzin i 66 minut. Przypadek? Nie sądzę. Aktor Danny Lloyd, grający synka Jacka Nicholsona w filmie Lśnienie, miał zakaz oglądania produkcji aż do 17 roku życia. Nie zobaczył więc samego siebie na ekranie przez 11 lat. To wszystko w tym odcinku. Zapraszam Was do obejrzenia poprzednich, a także subskrypcji kanału, by nie ominęły Was kolejne. Ciao!